Hej, witam wszystkich imperialistów, tutaj Lukas w kolejnym odcinku w grę Europa Universalis cztery. No niby już mam milion strat po jednej stronie, półtora miliona po drugiej stronie, ale achievementów wciąż nie dostałem, więc nie wiem, o co chodzi. Się zdziwiłem, nie wiem, może to jest jakieś coś jeszcze nie zaokrąglone, więc będę się starał tutaj jeszcze jakieś straty po mojej stronie po podnieść troszeczkę. Jeszcze ta wojna trochę potrwa. Win a War. Chyba White Peace nie liczy się jako win. Eee, więc ewentualnie tak, ewentualnie jeszcze coś spróbujemy innego zrobić. Bo w sumie wziąłem przez White Peace poprzednio, więc może White Peace nie liczy się jako Win a War. No ale tak czy siak będę pisował z Osmanami, wezmę najwięcej prowincji Gazi Kum, żeby tutaj temu Kokonadowi oddać tę prowincję. Całą resztę to się nie będę tym przejmował za bardzo. Więc poczekamy, poczekamy, gdzie tutaj są ci Osmanie wszyscy. Edir znowu? Znowu? No dobra, poszturmujmy to. W sumie to chyba też się będzie liczyło do strat, jak stracę tutaj wojsko, więc szturmujemy ten Edirn. O, armia osmańska, uuu. Chodźmy, Gazi Kumt, halo. Bijcie się we mnie, dziękuję. Więcej strat mi zadajcie. Mor! Bij mnie jeszcze! Bij! Nazwij mnie swoją szmatą. Osmanie, jeszcze, jeszcze. Okej, jakieś bunty mi się odpaliły, to tak średnio fajnie, przyjemnie. Że ja chyba będę płacił więcej za te prowincje osmańskie, znaczy za te prowincje tutaj Gazi Kumt, nie? dziesięć procent, a prowincja warta jest sześć procent, tak. Tak średniawo, ale tutaj wszystko to, co bym chciał, no to pozajmowali Rosjanie, niestety. Ach. A moglibyśmy naprawdę tutaj nieźle zająć Osmanom wszystko. No, chciałem mieć Polskę na wasalu, no ale nic na to nie poradzę. Że Rosjanie gdzieś tam sobie to skończą tą wojnę wcześniej, nieważne. Chodźmy na Konstantynopol. No ale będę już kończył tą wojnę, tak? S-, e, zrobię sobie kopię save'a przed jej zakończeniem, tak na wszelki wypadek. Bo już myślę, że przekroczyliśmy tak grubo ponad milion e, strat. E, więc myślę, że możemy sobie na to pozwolić, żeby już kończyć tą wojnę pomału. Tylko tak pozajmujemy im to teraz. Tylko że Osmanie to zosta-, no serio, sobie taki wpieprz dostają przeze mnie. Tylko czekajcie, te obszary tutaj to to ruskie kontrolują, bo się bawiłem wszędzie. No to chyba, że im wezmę tutaj Bizancjum, ja chyba Bułgarię wypuszczę, jako wolną Bułgarię i będziemy ją tutaj wspierali. Tak, no tutaj tych terytoriów polskich nie mogę brać. Ej, to prawie jak Polska. Szkórka, mogłem zajmować te terytoria.
Mogłem zająć te terytoria, ja nie mogę. No i co, poczekamy ewentualnie do końca wojny osmańsko-rosyjskiej, albo zaraz wojnę Rosji też wypowiem. I przejmiemy te claimy, skończymy wojnę z autonomii. Co ja tu mogę zrobić? W tym absolutyzm całkiem fajnie mi gra, nie powiem. Change rival cost, to weźmy. <clears throat> Stłummy te bunty. I chyba tak zrobię właśnie, że wypowiem zaraz tą wojnę Rosji. Zajmę te obszary tutaj. I zabiorę ile mogę tylko Osmanom. No chyba tak. Dobra, to się skupmy na tym. Ga- olać Gazikumt, bo on musi być cały czas w tej mojej koalicji, teraz tak pomyślałem. Okej. Nie! Polska, popsułaś mi plany. No teraz to już zwątpiłem, co ja chcę tutaj zrobić złego. Serio, no to, to już jest złe totalnie. To ja już nie wiem, co ja chcę od nich. O, to może po prostu Gazikum tu rozbierzmy. Ile mogę Gazikum zapłacić za tą wojnę i tyle, no. A czemu tego nie mogę? Aha, czyli muszę bezpośrednio to kontrolować. No co za... A, przestań. Eee, currently disaster, less absolute, have less... Aha, muszę mieć większy absolutyzm, tak? Nie mniejszy? A, czyli muszę mieć mniej niż pięćdziesiąt absolutyzmu, żeby to zatrzymać, okej. To nie chcę mieć mniej. Stability unrest lower than one. To mam minus pięć dziewięćdziesiąt sześć, no to jest mniejsze. Nara. Aha, progresu nie mamy, ale disaster trwa, dobra, zapamiętane. Szmorderza. I co, Osmanie się odbiją jeszcze, tak? Ja wam potłumiłem bunty, a Osmanie się jeszcze odbiją. Też, no i tak tutaj bym to pobrał. No to może tutaj. To wszystko dziewięćdziesiąt cztery. Nie dacie mi taka wojna. Takie straty ponieśli.
Gówno mi dadzą. No dobra, no to zróbmy to tak w ten sposób. Eee, ja sobie robię kopię save'a, co pewnie przerwało teraz nagrywanie. Z tego co pamiętam. Ale może nie. Boże, ja tych backupów tu mam. Backup, backup, backup. Qing. Okej. Okay. Patrzmy, czy dostanę achievement. A nie przerwało nagrywania. Bardzo fajnie. I mam wygrać wojnę. Ja zdecydowanie ją wygrywam na ten moment. Jej! We blew for this! I kliknąłem, nie wiedziałem, ile było strat. Tak? No ale było na pewno po milionie. <laughs> Zrobione, Osman nam wyfarmił zwycięstwo. Wyjebiście. Szkoda, że przeklikałem, ale ja to zjebałem. Nieważne. Czyli wygraliśmy wojnę z Osmanem. Bardzo mnie to cieszy. Zdobyliśmy nawet trochę prowincji ich. No i wyjebiście. No i dajmy tę prowincję Kokonadowi. Armię tutaj zbierzmy całą, jaką mamy. No zaraz będziemy to oczywiście wszystko poprawiali. Niech ona się tam zbie... Bo trzeba będzie wywalić wszystkich najmusów z tej armii, bo jest w cholerę droga ta armia. Eee, więc utrzymanie od razu w dół niech leci. Niech mi zbierają kasę na te instytucje kolejne. Prestiż. No i pięćdziesiąt. No i dobra. Eee, nie to. Grand Province Bukhara. Grand Province U coś tam. Jest chyba to ok. A jaki Afganistan jest duży. Kokonat. My się lubimy?
Dobra, to będziemy poprawiali z nim relacje teraz. Ming, widzę, że też sobie przypom-, trzeba sobie o nim przypomnieć i go zaatakować za jakiś czas. No najpierw to ogarnijmy armię. Tutaj e, e, pay your debt, replace local rules, whatever. No i resztę korujemy oczywiście własnym kosztem. No tu nam wracamy. No nie powiem, fajna, przyjemna wojna, instytucje, trzy tysiące osiemset golda potrzebujemy. <clears throat> Teraz trzeba się będzie ogarnąć z tym wszystkim. No zobaczymy, jak tam wojna pójdzie rosyjsko-osmańska. Zresztą Osmanie są ciśnięci chyba przez wszystkich dookoła. Rosja i Kafa nad ich ciśnie. Ha, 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 ha. Tutaj... No ale Polska się uwolniła. Polska ma wojnę z Zakonem i Silesią, więc długo swojej wolności Polska nie utrzymała. Widzisz, Polsko, trzeba było upaść. Ja tu niech mi się to zmniejsza, whatever. Tax it. Whatever. Ale dwie technologie do przodu, do tyłu i po prostu tak zniszczyliśmy Osmanów, że to jest dwie, dwa poziomy różnicy. To jest po prostu tak śmieszne. Okej, to zniszczone, to zniszczone. Um, no i co tu byś tu mogli? Religious Unity, Global Trophies. Religious Unity by nam się przydało. Nie powiem. A, może olać to. Punktów też będziemy potrzebowali, bo mamy władcę debila niestety. Niech żyje krótko. Może go powołam do wojska. Nawet nie jest dobrym dowódcą. Cześć! Okej. Znowu Austria jest elektorem. I teraz tak, trzydzieści siedem tysięcy do Indii. trzydzieści siedem tysięcy tutaj zostanie. No i siedemdziesiąt tysięcy do, na wojnę z Mingiem zaraz nam ruszy. Myślę, że to będą dobre podziały, tak? No ale gdzieś jeszcze... A, bo tutaj jest to w Nowym Świecie. Ale nie interesuje mnie to za bardzo. No i teraz musimy sobie wprowadzić nową erę za jakiś czas. W Kokonat zaraz bunty będą, ale to mnie nie interesuje. Mongołowie to olać. Osmanie płoną.
I będę musiał tak czy siak wypowiedzieć wojnę Rosji, żeby ją zjeść. Osmanom też potem jeszcze tą wojnę o ten całe tutaj terytorium. Okej, jak to wygląda? siedemdziesiąt trzy. Dobra, bo zbierajmy tą kasę. Eee, production efficiency niech będzie. No i teraz armia w sumie może już być utrzymywana. To mi zacznie spadać. Musi się nagle zacząć odnawiać, nie? Zmniejszmy na ten, mniejsze staki. No i zaraz będziemy mieli wojnę z Mingiem i go pociśniemy dalej. Nie wiem, czy się robić na ten... Ee... Boże. Czy się robić już na Imperatora, czy nie? I się, czy się już w Qing zamieniać? Jeżeli mam być szczery. Nie mam zielonego pojęcia, czy tak mam to robić. Ha, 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 ha! Nie są godni bycia mym rywalem? Szmaty? Dobrze, dobrze, dobrze. Nie, nie wiem, muszę się zastanowić, co ja chcę dalej robić. I w sumie najlepiej byłoby skończyć ten odcinek. No ale ten odcinek jeszcze tak długo nie trwał, więc nie ma sensu go kończyć. Dobra, tutaj po prostu claimujmy kolejne obszary, żeby po prostu za mniejszą kasę korować. Mamy, ale chociaż możemy się już zrobić na ten Qing, tak? Zrobić się możemy na Qing, wtedy nie będę miał problemu z Horse Unity. Eee, P, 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 P. Armię trzeba będzie zrestrukturyzować totalnie wtedy. No ale nadal zostanie nam część bonusów do kawalerii, więc nie będzie już tak łatwo z Osmanami, ale nadal będzie łatwo. Za chwilę i tak będziemy mogli, znaczy za jakiś czas i tak będziemy mogli sobie pozwolić na kolejną wojnę z nimi. A nie, będzie jedynkowy doradca. No, potrzebujemy kasy, tak? A ten musisz abdykować, jak tylko będziesz mógł. Ming, jak dużą ty masz w sumie armię? E, mandat do nieba, confirm, wojna. Dobra, lecimy. Szkoda, że nie mam mojego wasala tutaj żadnego. Hmm, bunty, bunty, jeszcze raz bunty. O Boże, to już taka duża armia? To pewnie to tutaj też jest duża.
Prestige. trzy tysiące siedemset. Price more taxation zróbmy. Trochę więcej tej kasy nam wpada. No dobra, no i wbijajmy się dalej. Akurat bunty w Lower Down? Okej, tutaj trzeba sobie poradzić z tymi buntami. A noż tam władca zginie. Żop. Co możemy zrobić? What? No na cholerę mi to. Ale zróbmy. Coś zrobiłem. Gdzieś jakąś armię powołałem przed chwilą. Nie wiem gdzie tylko, ale... Jej! Nie wiem po co mi jesteś, ale cieszymy się, że jesteś. Lepiej, żebyś była, niż ci ma nie być. No i zastanawiam się, jak podejść do tego kurka. Jeżeli ja przejmę teraz mandat, zamienię się w ten Qing, to po prostu ja tu upadnę. Takie mam wrażenie po prostu. No ale byśmy zdobyli już ostatni achievement. No oprócz pól może. Jeżeli byśmy je chcieli robić, tak? Tak na dobrą sprawę. Może przejmę już ten mandat. Golden Era, Land Maintenance. A, Golden Era mi zmniejsza koszty też, a to fajnie w sumie. Okej. Będę musiał się zastanowić. No ta wojna jest szybka, jak widzicie, z Mingiem. Weźmy tu tą czterdziestkę i lećmy ich postukać na dole. No na pewno im dużo zabiorę tych ziem. Okej. Hmm. Mamy generała z Siege'em. A, nara Ming. <laughs> Haha, jesteście tacy łatwi.
Wyjebiście. Bardzo mnie cieszy, że to tak łatwo idzie wszystko. Więc muszę się zastanowić, co ja chcę zrobić w tym, po tym odcinku. Więc musicie mi napisać w komentarzach. Bo akurat na ten odcinek zrobię taki, że nie będę teraz pisował z Mingiem. Tam wezmę, zostaję tak, żeby po prostu podjąć jakąś decyzję. No i piszcie, piszcie mi w komentarzach, co mam zrobić tak naprawdę dalej. Z tym moim kochanym Mingiem. Czy przejąć od nich już ten mandat yy, i zamienić się w Qing i dalej, nie wiem, ewentualnie. Chociaż jak to zrobię, to już nie mam co robić dalej, tak? Bo zrobię wszystkie achievementy, których potrzebowałem. Yy, czy mam nie przejmować jeszcze od nich mandatu i nie, zacząć ich tutaj obgradzać. Tutaj gdzieś sobie jakąś jedną pojedynczą wysepkę zostawić wewnątrz siebie, żeby nikt im wojny nie mógł e, wypowiedzieć. I zrobić taki rezerwat na, na jakiś czas z Mingu. Chyba tak będzie dobrze to zrobić, żeby był taki tutaj wewnętrzny rezerwat z Mingu. To jest taka opcja, nie? Ja, Boże, nic nie chcę. Mi się nie chce tego czytać, nieważne. Wewnętrzny rezerwat z Mingu zrobić i wtedy mogę po prostu próbować zrobić ten achievement na dwieście prowincji, dwieście prowincji, tak? To by wymagało wtedy jeszcze takich, no sto lat wojen by to wymagało ode mnie. Bym musiał tutaj pobić ten kawał ziem, Rosję, Osmanów, wysłać tu pewnie gdzieś dotąd. Na pewno od Osmanów bym musiał Egipt podbić, który się... Egipt! Egipt bym musiał podbić, więc tutaj trzeba byłoby zaraz wojnę Egipcjanom wypowiedzieć. Dać wielką... Wo... Boże, Egipt. Pierwszy raz Egipt widzę w tej grze, wiecie? No tyle gier. Egipt, naprawdę. Ale wyjebiście. Bym musiał Egipt właśnie zdobyć, bo zobaczcie, ile tutaj jest z tych prowincji. No i potem tutaj też gdzieś lecieć, żeby pozdobywać te prowincje, no. Chociaż clue to są te tutaj, więc mówię, no to są wojny z Osmanami i Rosją jeszcze. Więc może to by było ten, dobre, bo bym mógł teraz dość dużo tych prowincji zdobywać tak naprawdę i byśmy mieli kolejny trudny, znaczy upierdliwy achievement do zrobienia kolejny, już jak jesteśmy. Chyba się bardziej skłaniam do drugiej opcji, czyli robimy z Mingu wewnętrznego przydupasa. Tak, zostawiamy, od, odcinamy go w tym momencie od tych wszystkich e, dupków z drugiej, z każdej ze stron, tak? I chyba tak zrobię, no, to, to już mi nie piszcie nawet, tak zrobię to. Bo już jak tak patrzę, że to jest większość tych, Egipt się uwolnił, więc odpada mi upierdliwa Wołoszczyzna się uwolniła, ale jazda, Polska wciąż istnieje. Moglibyśmy stoczyć wojnę o wasalizację Polski i stworzyć wielką Polskę, albo nie, bo potrzebuję tych prowincji w sumie też, to nie. To nie wiem.
Ale możemy gwarantować niepodległość Polsce na przykład, nie? Hmm, żeby została do końca gry. Pasai Indochina. Indochina. Oj, weź to szturmuj. No do, dobra, nie wyszło. Jakiś generał mi znowu umarł. Dobra, ja bym chciał teraz brać od nich tę ziemię. Znaczy pewnie bym musiał znowu tu jakiegoś wasala wypuszczać, tego Yi na przykład. Mam jakieś terytoria wasze Yi? Chyba nie. Więc tutaj to Yi byśmy mogli mieć. To bym sobie wziął wszystko. No a tutaj już mamy teraz. No. No, to zawsze zostaje niezdobyte, tak? Więc możemy to zakończyć w tym momencie. Okej. Spory kawał ziemi dostałem, nie? Teraz to wszystko trzeba spalić. Chyba będę musiał przyjąć instytucję, bo tak patrzę, że te... Ja tu mogę mieć teraz kapa punktów. tysiąc czterysta osiemdziesiąt osiem, zaraz będziemy mieli kapa tych punktów. I więcej już mogę, czyli już trzeba, potrzebowałbym instytucji. Może za korupcję wezmę kasę, wprowadzę instytucję. I wezmę... Eee, Embrace. Tak, i najpierw dyplomatyczne trzeba tutaj zrobić nam technologię. Chociaż i tak stracę trochę tych technologii. No za pięćdziesiąt punktów straciłem dyplomatycznych. Okej. No i wojskową też dwa razy. No ale mamy też już dwudziesty czwarty poziom technologii. Co powoduje, że tak naprawdę na ten moment e, nie wiem, co mi to daje, ale dwudziesty czwarty. A, że mam Casus Belli. Może będę mógł zaatakować bezpośrednio Egipt, więc za, w kolejnym odcinku flotę budujemy. Hordo, horda buduje flotę. Ha, śmieszne, nie? I wbijamy się bezpośrednio w Egipt. Cały Egipt zajmiemy. Na imperializm Casus Belli. Zresztą ja się teraz wszędzie już mogę wbijać, więc możliwe, że będziemy atakowali każdy zakątek świata, no. Palimy terytoria.
Jeżeli spaliłem jakąś, jakieś wartościowe prowincje, to trudno. Na razie mi to naprawdę nie obchodzi. Będę je rozwijał i tak tych punktów zazwyczaj mam od groma i jeszcze więcej. Eee, no i czekajcie, bo tutaj możliwe Administrative Efficiency mamy zmniejszenie, czyli mniejsze koszty korowania, z tego co pamiętam. I nic nie pokoruję, bo właśnie wydaję wszystkie punkty administracyjne, ale... sto dziewiętnaście! Heh. Naprawdę? Za dwieście punktów Warscora i sto dziewiętnaście? Czekajcie, aż poczekamy. Eee. No, ale jazda. <laughs> No tutaj to i wypuścimy sobie za chwilę. Eee, create subject to jest tutaj. Create subject, yeah. U E W. Nie wiem czemu, ale zawsze te prowincje, które ja chcę wypuścić, są na samym dole. Animist Fate. Nie wiem, czemu jesteś animistą. Nie podoba mi się to. Jesteś księstwem nawet. Jest our province, trudno. I w sumie to wystarczy mi już chyba. No dobra, może nie. No to dajmy im tutaj ze parę prowincji kilka. Czczą zwierzęta. Owce używają do złych celów. Xiu mam? Gdzie mam Xiu? Xiu i... Xiu, Xiu, Xiu. Yy, przez przypadek ich mam jako... Co? Yy, nieważne. Grand Province. Yy, dwa procent. Jianzhu. Okej, i to też dajmy. Okej, wyjebić. No i resztę koruję sobie z czasem. Ale pewnie dość szybko to pójdzie. E, więc dziękuję wam dzisiaj za oglądanie i widzimy się następnym razem. Hej!